Moje drogie, moi drodzy, po tych powitaniach Matki Generalnej właściwie bardzo niewiele można dodać. Jako gospodarz tego miejsca, jako rektor Jezuickiego Uniwersytetu Ignatianum w Krakowie, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w murach naszej uczelni. Witam Was w murach naszej uczelni i zapraszam do tego, abyście się tutaj czuli jak u siebie w domu, bo w pewnym sensie tworzymy jedną tę samą rodzinę. Na tym obrazie przedstawiającym Gwidona z Montpellier mamy dzieci, mamy kobiety, a wiemy, że troską obejmował tych, którzy byli samotni, którzy byli porzuceni. Okno życia to jest, jeśli dobrze sobie przypominam, dzieło jego czy dzieło zakonu. Czyli był człowiekiem dla innych, dla potrzebujących. I to jest również rys, który w tych ostatnich dziesięcioleciach w sposób szczególny jest wydobywany w naszej jezuickiej duchowości, że jezuita to jest człowiek dla innych i że nasza posługa intelektualna, również ta uniwersytecka, ma być ukierunkowana na to, aby ci, którzy zdobywają wiedzę, rozwijali swoje człowieczeństwo w tym właśnie byciu, w tej ofiarności, w tej otwartości na innych. Tu się spotykamy. Na pewno tych spotkań jest dużo więcej. Jak rozmawiałem z Matką Generalną, parę kroków od naszego domu generalnego w Rzymie znajduje się znany prawdopodobnie wielu z was kościół pod wezwaniem Ducha Świętego, w którym my też posługiwaliśmy i posługujemy w konfesjonałach, ale nie tylko. Także ta obecność wasza, zwłaszcza drogie siostry, jest też takim wyrazem żywotności tego charyzmatu i jego potrzeby dzisiaj. Jest również ważności tej pracy, która została doceniona również przez Ojca Świętego, u podstaw której leży nie tyle Gwidon, ile ten, który Gwidona natchnął, a on na to odpowiedział. I to tchnienie i natchnienie jest cały czas żywe, również dzisiaj. I wasza obecność, wasza posługa, odradzająca się gałąź męska zakonu, sądzę, że mogę powiedzieć bez obawy błędu, są tego namacalnym dowodem. Niech ten czas spędzony w murach Ignatianum, zgłębiając różne aspekty i życia Gwidona, i życia zakonu, będzie czasem owocnym i podczas tych konferencji, ale również, żeby ten czas, który będzie pomiędzy kolejnymi sesjami, był też takim czasem właśnie dzielenia się tą radością, tym pokojem, którym pozdrowiła nas wszystkich Matka Generalna, którego źródłem jest sam Duch Święty. Szczęść Wam Boże.